Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Raków Częstochowa zmierzy się z Lechią Gdańsk. Już niedługo pierwszy gwizdek. Dobry wieczór, szanowni Państwo, serdecznie wszystkich Państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Raków Częstochowa zmierzy się z Lechią Gdańsk.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
A tak wygląda wyjściowa jedenastka Lechii Gdańsk. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Rusza więc pierwsza połowa. Ależ bomba! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. I Raków bez piłki. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko.
Petraszek. Wydaje się, że w tym meczu jedno jest pewne, Jacku. Bramek nie powinno zabraknąć. Zespół gospodarzy w tym sezonie fantastycznie spisuje się w ofensywie, a przyjezdna ekipa broni najgorzej w lidze.
Tak, Tomku, ze statystyk wynika, że powinno tu być ciekawie. Ale piłka to piłka, wszystko może się wydarzyć i nie zdziwię się, jeśli przedmeczowe analizy szybko okażą się nieaktualne.
Bartkowski. I akcja zastopowana. Fran Tudor. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Posyła piłkę na dalszy słupek. Zobaczmy. Tak! Piłka w siatce! W pierwszym kwadransie spotkania.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
No to mamy 1-0. Kubicki. Błąd i strata Lechii. Jean Carlos. Malocza teraz atakowany. Nie wolno mu stracić piłki. Jest out dla Rakowa. Fran Tudor. Tracą piłkę częstochowianie. Tudor. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Naszła ochota, żeby zrobić coś niekonwencjonalnego, ale pudło było wprost fatalne. Bartkowski. Jarosław Kubicki. Lechiści ładnie przesuwają się z piłką w tej akcji. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
Nie kombinuje, wrzuca. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Patryk Kun. Jean Carlos. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Posyła piłkę w szesnastkę. Na razie mogą odetchnąć. Za chwilę wznowią z autu. Patryk Kun. Ładna wymiana podań. Szukają dziury w obronie. Patryk Kun przy piłce. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Technicznie i bardzo skutecznie wykonany ten rzut karny. Nie jest łatwo tak zupełnie oszukać osobę stojącą po drugiej stronie, a tu widzimy, że nie było mowy o choćby częściowym wyczuciu intencji. Strzał w sam środek bramki, w pusty środek bramki.
2-0. Gramy dalej. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Jean Carlos. Kun.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Niesamowite, jak to teraz wyciągnął Duszan Kuciak. Tym razem szybkie rozegranie. I centra. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Petraszek. Za nami pierwsza połowa meczu. Raków zrobił swoje. Prowadzi w tym spotkaniu. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Patryk Kun przy piłce. Uwaga, górą teraz podanie. Co zrobi teraz Cebula? Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Rzut wolny przyznany Lechii Gdańsk. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. I głęboka wrzutka w pole karne. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Krótko rozegrana piłka. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Zarysowała się spora przewaga Rakowa pod kątem posiadania piłki. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
No i mamy róg. Szybkie teraz wznowienie gry. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Po tym golu już 3-0. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Częstochowianie tracą teraz piłkę. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Rzut wolny dla Rakowa. Przedniej urody, górna piłka. Cudowna piłka, spójrzmy. Ale obrona powstrzymuje tę próbę, a przecież mogło być niebezpiecznie. Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Można się było tego spodziewać. Najpierw usłyszał upomnienie, a teraz zobaczył żółtą kartkę. Wszystko jasne jak słońce.
Sędzia wie, co robi, a zawodnik nie ma co się skarżyć. Przecież nagrabił sobie już wcześniej.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Flavio. Gdańszczanie tracą piłkę.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Spalony, ale taki minimalny. Flavio Paixão. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Czy zdąży teraz przymierzyć? Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. Do Flavio Paixão. Błąd i strata Lechii. Lechia utrzymuje się przy piłce mimo faulu. Sędzia nie wstrzymuje gry. Piłkarze Lechii Gdańsk zaczną teraz z narożnika boiska. Głęboko w pole karne zagrywa. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Bramkarz w opałach, ale od razu widać było, że bramkarz sobie z tym poradzi. Ładna obrona. Kun. Kun. A teraz Mateusz Wdowiak. Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Kun. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Popatrzmy, to było książkowe rozegranie z pierwszej piłki. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Piłka znowu po ich stronie. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ten strzał nie mógł zaskoczyć Kuciaka. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty.
Dobry teraz przerzut. Decyduje się na strzał. Koniec meczu, proszę Państwa. Raków schodzi dzisiaj z murawy zwycięskiej.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.